No siema wszystkim, z tej strony Kelo cztery, witam was w kolejnym specjalnym materiale, w którym chciałbym poinformować o nadchodzących eventach, które ruszą od poniedziałku i będą trwały przez dwa tygodnie oraz no niestety będzie trzeba wspomnieć o inwazji na Ukrainę oraz mojej chęci pomocy oraz wspomnę też o wstrzymaniu dwóch serii z powodu panującej sytuacji na wschodzie. Zapraszam. No i dobra, jesteśmy na pierwszym punkcie, a pierwszy punkt to jest event. Ja mam ogólnie wszystkie tutaj wiadomości spisane, więc wszystko mam tutaj, o niczym nie zapomnę. A zaczniemy oczywiście od eventów i pierwszym punktem jest event. Event, który będzie się nazywał Uwolnić Spyro. Event będzie ruszał dokładnie od dwudziestego ósmego lutego do szóstego marca. Codziennie o godzinie szesnastej będzie ukazywany materiał właśnie z gry Spyro. No jeżeli uda wam się oczywiście zaokrąglić subskrypcję, czyli tak jak teraz widzicie na dole ekranu jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli uda wam się wbić na przykład dwieście subskrypcji, to jeszcze tego samego dnia będzie materiał. Jeżeli uda wam się wbić po dwustu, na przykład dwieście pięć subskrypcji, to się ukaże kolejny materiał. No i tak będzie cały czas. Jeżeli oczywiście uda wam się wziąć i ten licznik zmienić, znaczy wiecie, zwiększyć ilość subskrypcji, no to po prostu będziemy brać i no wyrzucać kolejny odcinek tego samego dnia. No, no tyle w sumie w tym punkcie. Dobra, to przechodzimy do kolejnego eventu, którym jest oczywiście niezapominajka z reakcji, a mianowicie pamiętam swego czasu, że naprawdę mnóstwo wysyłaliście propozycji piosenek, te piosenki w ogóle nie były ruszane i chcę dlatego od, y, siódmego mar-, od siódmego do trzynastego marca wziąć i wrócić z tymi, e, no wrócić z tymi reakcjami po prostu. Dlatego po prostu będę brał i wrzucał od siódmego do trzynastego marca codziennie o godzinie szesnastej jeden materiał z dawnych propozycji. Będzie się to odbywało coś na zasadzie takiego jakby wiecie koła losowania i po prostu to, co zostanie wylosowane, no to po prostu wtedy ta propozycja po prostu poleci. No i taka sama zasada jak w przypadku Spyro, jeżeli uda wam się wziąć i subskrypcję na przykład powiększyć o te pięć, dajmy na to pięć subskrypcji, bo to różnie może być w niektóre dni, no to po prostu ukaże się tego samego dnia jeszcze dodatkowy materiał z reakcji. No dobra, możemy teraz przejść niestety do drugiego punktu. No a drugim punktem jest niestety sytuacja na Ukrainie. No niestety, ja się spodziewałem, że urlop zacznę na spokojnie, bez żadnych niespodzianek. No ale kto by podejrzewał, że coś takiego się ogólnie będzie działo na wschodzie. I tak, mam w rodzinie osobę z korzeniami, e, ukraińskimi, mam mnóstwo znajomych z mojej pracy, z którymi pracuję, z którymi się przyjaźnię i po prostu też chcę pokazać chęć mojej pomocy.
I dlatego uruchamiam teraz donaty, które będą dostępne cały czas, nie tylko na streamach, które będę robił, ale także cały czas możecie. No po prostu, no po prostu będziecie mogli wpłacić jakiś tam grosik. Oczywiście cel będzie przekazywany dokładnie na zbiórkę na stronie Się Pomagam o nazwie Ukraino nie zostawimy Cię w potrzebie. Na link będziecie mieli podane pod tym filmem po prostu w opisie. No i przechodzimy już w sumie dzisiaj do ostatniego punktu, którym są wstrzymane serie. No i wstrzymanych serii na ten moment wraz z Kosiarą doszliśmy do wniosku, że wstrzymujemy serię z Dying Light, która miała ruszyć dokładnie w marcu. No i też wstrzymamy serię z Destiny dwa. Powód jest bardzo prosty. Wolałbym, żeby Kamil po prostu przez ten czas wspierał swoją drugą połówkę pochodzącą z Ukrainy, no a nie zajmował się wrzucaniem zjebanych filmików na YouTubie, nie? No i dobra, w sumie to jest na dzisiaj już wszystko. Mi osobiście bardzo trudno, jak się dowiedziałem o tej sytuacji, która się dzieje tam na Ukrainie i dlatego też materiałów nie było, też was za to przepraszam. No ale uważam, że można się odciąć trochę, spróbować im chęci pomocy i też chciałbym jakąś tam cegiełkę dołożyć do tego. No i dlatego po prostu ten moje eventy, mój czas wolny, te dwa tygodnie urlopu, które mam, także będą po prostu miały na celu im pomóc. No i dodatkowo też ruszam z tymi swoimi eventami, które już dużo, dużo wcześniej zapowiedziałem. Na materiały, które odłożyłem, są po prostu nieistotne, bo naprawdę wolałbym, że po prostu ta osoba wspierała swoją drugą połowę, a nie po prostu zajmowała się wrzucaniem jakichś jebanych filmików i tak dalej, nie? Jeżeli oczywiście chcecie, możecie wpłacać, link do donate'ów także będzie w opisie. E, no, a jak mi po prostu też nie ufacie, bo nie mówię, że to wiadomo, każdy kurwa mać, ja nie kłamię, bo chcę serio pomóc, po prostu możecie wejść w link w opisie na cel zbiórki, po prostu na tamtą zbiórkę wpłacać. Ja się na razie z wami żegnam, trzymajcie się, na razie.